Thank you, Mr. President. In the
Dziękuję. Po atakach terrorystycznych w Paryżu i Brukseli było jasne, że zostaną przywrócone kontrole na granicach wewnętrznych, tak aby zapewnić bezpieczeństwo i monitorować przepływ ludzi. Wczoraj też odkryto spisek we Włoszech. Chodzi o planowane ataki w kilku państwach europejskich. Dotyczy to uchodźców, którzy przekraczają nasze granice. Niektórzy z tych uchodźców też byli wcześniej w Syrii. Przede wszystkim nie możemy stawiać interesów europejskiego superpaństwa ponad bezpieczeństwo obywateli. Unia Europejska ma krew na swoich rękach. Schengen pozwala na to, że przemieszczają się terroryści. Ponadto ci, którzy ślubowali królowej, muszą mówić o tych zagrożeniach. Mam nadzieję, że właśnie... Dziękuję. Czy pan przyjmie niebieską kartę od pana Korwina-Mikke, tak czy nie?
Hookem?
Panie Hookem, tak. Czy pan przyjmie niebieską kartę od pana Korwina-Mikke? Proszę bardzo. Pan Korwin.
No.
No?
Pan Korwin-Mikke, bardzo proszę.
Ah, excuse me.
Ja chciałem spytać, czy nie uważa pan, że jest dziwne, że tutaj z lewej strony sali wszyscy mówią, że trzeba zostawić otwarte granice, że żadne mury nie pomogą, a nikt nie powie, że trzeba usunąć przynętę dla tych imigrantów, mianowicie zasiłki socjalne. Prawda? Że jedynym wyjściem, jeżeli chcemy zachować Schengen, jest likwidacja socjalizmu, likwidacja zasiłków, które przyciągają do nas tych ludzi. Czy zgadza się pan ze mną?
Bardzo proszę o odpowiedź, panie pośle, pół minuty.
Yeah, I do agree with you. Yeah, but
Tak, zgadzam się. To jest sprawa bezpieczeństwa Europejczyków. Otwarte granice pomagają państwu islamskiemu. W ten sposób będą mogli oni do nas przybywać i zabijać naszych obywateli.